Podczas zaborów rosyjskich miasto rozwijało się nie tylko pod względem przemysłowym, pod względem także rozbudowy budynków mieszkaniowych, ale także pod względem rozwoju, rozbudowy aparatu urzędniczego. Dzisiaj Wam opowiem o gmachu, który stoi za mną, o gmachu tak zwanym Pałacu Gubernatora. Zapraszam na film.
Biurokracja nie jest wytworem naszych czasów, bowiem w XIX wieku, gdy Lublin był pod zaborami, ilość urzędników gwałtownie wzrastała. Wprawdzie nadawało to rangi i prestiżu miastu, jednak generowało gigantyczne koszty utrzymania aparatu władzy, podobnie zresztą jak obecnie. Historia budowy pałacu to lata 50. XIX wieku, kiedy to gubernator zwrócił się do Komisji Rządowej Spraw Wewnętrznych o konieczność wybudowania nowego gmachu. Dotychczas urząd znajdował się w Pałacu Lubomirskich na Placu Litewskim i pięciu budynkach rozsianych na terenie miasta. Ponieważ kasa miasta świeciła pustkami, rząd gubernialny planował zaciągnąć ogromną pożyczkę bankową na ponad 80 tysięcy rubli, a finansowanie spłaty kredytu miało być ze środków przeznaczonych na budowę podobnych pałaców na terenie całej guberni. Jednak komisja odrzuciła taką propozycję. Latem 1859 roku Julian Ankiewicz składa projekt architektoniczny budowli wraz z opisem, który warto zacytować. Plac przeznaczony na wzniesienie budowli jest najpiękniejszym placem w Lublinie. Projekt na gmach ze względu na taką jego sytuację pod względem masy budowli i obrobienia szczegółów, chociażby w skromnym zakresie, powinien być ozdobą miejscowości. Ciekawe są także wytyczne do projektu, między innymi widne miejsca pracy dla 20 osób, gdzie przy jednym oknie miały stać dwa biurka, w suterenach znaleźć się miały mieszkania dla 11 woźnych. Wymogi gubernatora co do swojej siedziby wywołały wiele zastrzeżeń ze strony projektanta gmachu. W starych dokumentach czytamy: położenie budowli ze wszystkich stron otwarte i warunek sformowania przy niej oparkanionego podwórza zmuszają do odsunięcia gmachu od ulicy Świętego Józefa, wbrew przepisom budowniczym, policyjnym. Wypadałoby podwórzem gmachu ścieśnić albo w najgorszym razie zupełnie pozbawić gmach zacisza oparkanionego, koniecznego przy otwartej ze wszystkich stron sytuacji.
Z tych przyczyn proponuje przesunięcie gmachu ku ulicy Krakowskie Przedmieście, tak aby frontem stanął na przedłużeniu ulicy Ewangelickiej z boku na plac wychodzącej. Lokalizacja także nie była przypadkowa, bowiem ta część miasta w tamtych czasach była już niezwykle prestiżową. To tu przy słynnym Starym Placu Litewskim stały już Pałac Czartoryskich, Pałac Lubomirskich oraz gmachy Komisji Obwodowej. Sam Pałac Rządu Gubernialnego powstałby na terenie dawnych ogrodów wyburzonego w latach 20. XIX wieku kościoła i szpitala Bonifratrów, który stał niegdyś na Placu Litewskim. Za datę powstania założenia pałacu uznaje się 29 sierpnia 1859 roku, kiedy to Komisja Rządowa Spraw Wewnętrznych zatwierdziła projekt budynku autorstwa Juliana Ankiewicza. Budowa postępowała bardzo szybko. Jesienią 1861 roku całość została przykryta już dachem, a prace wykończeniowe polegały na umieszczeniu dwujęzycznego napisu na frontonie Rząd Gubernialny Lubelski i po rosyjsku Lublinskoje Gubernskoje Prawienie oraz herbu państwa. Gmach często zmieniał właścicieli. Po odzyskaniu niepodległości w 1918 roku mieściła się tam dyrekcja Okręgu II Korpusu Wojska Polskiego. Z kolei podczas okupacji mieściły się tam niemieckie urzędy wojskowe. Po wojnie budynek został przekazany Uniwersytetowi Marii Curie Skłodowskiej. Sam gmach do czasów obecnych przetrwał niemal w niezmienionej formie.
Poszukując starych, oryginalnych elementów, warto pójść na Radziwiłłowską. Od tej strony mamy oryginalną balustradę. Być może jeszcze ta drewniana część też jest wiekowa. Jeśli filmik się podobał, to tradycyjnie proszę o łapkę w górę. Nowych widzów witam na kanale i zachęcam do subskrybowania. Będą nowe filmy. Mam nadzieję, że w tym roku będzie filmów więcej, że będą one się pojawiać regularnie. Zapraszam także na Facebooka, też nazwa Paweł z Lublina. Żegnam się, miłego dnia, cześć.